<clears throat> Witajcie kochani. Kolejna sobota, kolejne błogosławione typy. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest ta osoba, która w tygodniu pomyślała o Bradze i Galacie. Ja to troszeczkę zmodyfikowałem i tak oto jest 14,90, nie trzeba wpłacać. Także witajcie, jak zwykle sobota. Dzisiaj zagramy bezpieczniaka i wariata typu kota. Kawka. Doświadczam troszeczkę kłopotów z głosem. Nie wiem czemu. Mam nadzieję, że nie będę chory znowu, bo to byłby dramat przecież, nie? Zacznijmy od angielskiej. <clears throat> Everton jest skreślony na starcie. United, dajcie spokój. O. Pierw wariata poszukamy. Pierw poszukamy wariata. Trzy typki damy. Damy wariat triple. Sprawdzimy szybko Cadix. Cadix! Mówicie, że jestem nieprzygotowany. No może jestem nieprzygotowany. Bo coś mi ta Girona by tutaj, wiesz, na odbicie po Realu. No, dajemy. Pierwszy element wariata to będzie Girona. 2,20, cyk. Lecimy dalej. Włoska. Tutaj niestety nic nie znajdziemy do naszego wariatuncia. Francuska. Romki z Monako. Monako by, myślę, Monako. Daniel będzie pytał pewnie, dlaczego taki kurs na Monako. Teraz zobaczymy. Bo Remki trzecie są. A Monako pierwsze. Szukamy czegoś innego, a jak nie, to wrócimy do Romków. Bundesliga. Nic tu po nas. Lecimy do Polski. Polska. Biało-czerwoni. Nie Kosowo. Poland Ekstraklasa. Radomiaczek. Tyk. Pogonki oczywiście chciałbym, ale nie możemy ruszyć. <clears throat> O. Czy mi Zagłębie z podpórką. 60 nie opłaca się. Girona, Radomiak.
Nic nie było. I damy te Monako, no co? I oni w pizę dostaną, to co mamy dawać ich? Nie, nie dajemy Monako. I co, i kończą tego. Co tutaj dać? Damy turecką. Daniel będzie miał turecką, to mu spalimy najwyżej turecką na ostateczności. No nie, to będą dobre drużyny grały jutro dopiero. Ale jesteśmy zawieszeni. Basketball. Właśnie, basketball. Widzicie, no tak się czasami ciężko dać coś, nie? Ciężko coś dać. Berlin nie było takie słabe, to bym dał z podpórką. Dobra, dajemy ten Werder. Tak mnie kusił od początku. Za trójkę damy. No co? Czyli Girona, Radomiak, Werder. Wielka trójka nasza dzisiaj. <clears throat> I teraz coś spokojniejszego. Popalimy jakieś meczyki. A, no to mnie cieć jebany. Dobra, uwaga, robimy zmianę. Chciałem dlaczego? Wygrałem, cash-oucik zrobiłem. Girona, Radomiak i Crystal Palace. Crystal Palace. Girona i Radomiak. Radomiak, Radom. Radomiak, Radom. Jadą kurwy, jadą. Jadą do Radomia. Europa. To jest Polska, nie jakaś Europa, kurwa. Dobra, nie przeklinam już. Okay. Odpowiedź od realizatora, żeby nie przeklinać. O, i ta trójeczka 9-10 kursik. Trzy inne multiple do sprzedania. No wiadomo, że do sprzedania, bo raczej się nie sprzedają. <clears throat> Ostatnio był krótki filmik, to się będzie troszeczkę dłuższy. Stawki dziubne, dziób, dziób, dziób. Niech dowodem na rozwój kanału będzie to, że nawet przed filmikiem zaczesałem lekko wąsa, żeby tak się, wiesz, nie majtał.
United czy nie United? United jest gównem, ale 1-0 z Brentford zrobią, nie? Tak? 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 Tak. 1-0 będzie. Bruno Fernandes, mówię to od razu. Spain Primera. Real z Handy. Real z Handy. Taki pół wariat będzie. Nie będzie 1,40, będą kursy po 1,70, 90. <clears throat> Nic tu niemieckiej. Derby to derby, Juventus wygra. Rajo, jak oni gole strzelają, bo coś tutaj czuję takie. Rajo, rajo, rajo. 11 w 7 meczach. Nie, nie będzie 4 goli tutaj. Czyli pewnie będzie. <clears throat> Jeszcze jedna rzecz. François? Nie wiem, nie ufam Nicei. Bo tu ufasz, no właśnie. No właśnie. No komu ufam? Tylko ufam Polsce. Polska. Ekstraklasa. Nie mam <laughs> kurwa nic do zaufania. O, tutaj damy 1,5 gola tylko. Po 2,5 nawet. Kurwa. Kursy. No i co z tego? Też za trójeczkę. Życzę wam miłego weekendu. Dziś mogę być lekko pijany, także czytajcie wszystko, co będę pisał ewentualnie. Jutro idę na mecz, mam nadzieję, że w pizdę nie dostanę. Idę wspomóc naszych braci z Rotterdamu. Feyenoord i Pogoń. I nie idźcie trzecią drogą. Pozdrawiam, miłego dnia i weekendu również.